Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem ALVINEK i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić, e, będziemy, słuchajcie, robić e, wyzwania mapy, to znaczy wyzwania mapy, będziemy robić zadanko e, na, słuchajcie, She-Hulka. Jak widzicie, mam Jennifer Walters, jak to tam, tam się to nazywa. Mam dwudziesty dziewiąty level i dzisiaj będę wykonywał zadania, e, będziemy wykonywać zadania na e, Jennifer Walters, e, znaczy jak to się nazywa? She-Hulk, słuchajcie. Na She-Hulk, ja już odblokowałem She-Hulk i teraz zadanie, e, mamy trzy etapy jakby. Najpierw zadanko jest odwiedź kan- kancelarnię e, Jennifer Walters jako Jennifer e, Walters właśnie e, na Paskudnej Przystani, dlatego sobie tam teraz polecimy, dlatego wciskamy graj. E, ja sobie tylko tutaj szybciutko, aha. E, zrobiłem sobie winka, tak, zrobiłem winka, mam parasolkę, z tym całego winka. E, bardzo fajnie, dlatego, dobra. Wchodzę, graj, nie pary, tylko solo, bo tutaj gram tam solo. Graj, no i teraz tak. E, cały cel jest taki, że przynajmniej dwa zadanka te wykonamy. Mm, później nie wiem jaki jest, e, ale tam jakiś jest, jak widzicie, mam nowy też ekran wczytywania, dlatego bardzo, bardzo fajnie. A wy oczywiście wpadajcie na kanał Damson Games, bo tam się pojawiają odcineczki też. E, będą się pojawiały jutro, się najprawdopodobniej pojawi odcineczek. Dlatego bardzo fajnie, e, bardzo się cieszę z tego powodu. E, dobra, no i u mnie się też będą pojawiały teraz prawie codziennie. No prawie, myślę, że codziennie będą się pojawiały. Jak mi się uda, to będą codziennie, jak nie, no to co dwa dni. E, wiecie, jak to tam zgrać, miniaturki zrobić, to tam wiecie, czasami czasu potrwa, mm, dlatego no słuchajcie, średnio. Dobra, e, jestem jako Jennifer Walters, bo muszę być jako Jennifer Walters, jako... O kurde, <laughs> słuchajcie, ten mi poleciał e, kilo, znaczy kilo, co ja mówię, mikrofon, bo mam tutaj statyw źle ustawiony. Dobra, teraz tak, musimy polecić na oczywiście sklepowa zadyma, e, tak? Czekajcie, nie mam pojęcia, ale dobra, polecimy na sklepową zadybę. Jak to będzie na Paskudnej Przystani, powiem, tak? Powiem mi, słuchajcie, od tego jest tutaj pomoc. Powie mi, czy mam tutaj właśnie robić to zadanie, czy nie. Czekajcie, Kalifornia powinna być... Kurde, naprawdę nie pamiętam. Ale słuchajcie, pamiętacie wykrzywione wieże z pierwszego sezonu? To teraz, słuchajcie, będą... E, przypomnę motorówką, odwiedź kancelarnię, właśnie, właśnie. No zobaczymy, czy tutaj to będzie. E, będzie tutaj zamiast zalewa zastoju, będzie mm, ten. Będzie, e, jak to się nazywa? E, właśnie wykrzywione wieże, dlatego bardzo fajnie, bo wykrzywione wieże były z jeszcze pierwszego rozdziału, dlatego bardzo, bardzo długo były. Eee, <laughs> muszę po prostu podlecieć na sklepowej zadybie w tym takim... Oj, nie wiem jak wam to teraz powiedzieć, w ten taki, słuchajcie, punkt e, Ja już wiem, ja, ja wiem, gdzie to jest, ja, ja, ja to wykonam, słuchajcie, ja to naprawdę wykonam, ja to muszę po prostu wykonać, potem też, e, też potem, słuchajcie, też ogarnę tamten, e, tamten, słuchajcie, e, dzisiaj chcemy mieć She-Hulka. Ja bym chciał mieć dzisiaj She-Hulka i bym dzisiaj chciał to zrobić, dlatego mm, spróbujemy przynajmniej to jedno zadanko, albo dwa, słuchajcie, zadanka zrobić i najwyżej jutro już odblokuję She-Hulka. Jutro też oczywiście odcinek o dwudziestej trzydzieści, wiadomo, wiadomo. Dlatego naprawdę już wiem, jak wszystko zrobić, ale to była po prostu trudno, trudność i jeszcze raz trudność i jeszcze raz trudność, naprawdę. Taka trudność zdarza się tylko raz na po prostu ruski rok, ale dobra. E, ja se tutaj troszeczkę pobawię się za nim, a za dziesięć sekund autobus startuje. I słuchajcie, pobawię. No i słuchajcie, no i lecimy na oczywiście sklepową yy, sadybę. Ja już wiem, gdzie to jest, słuchajcie, po prostu musiałam polecić na sklepowy. Ja wam zaraz pokażę, o co chodziło, naprawdę, to było jakaś... Czy ja tego tak wcześniej nie ogarnąłem, to to była po prostu jakaś masakra, naprawdę. Żeby tego nie ogarnąć wcześniej, ale co można się po mnie, słuchajcie, spodziewać, naprawdę, co można się spodziewać. Dobra, lecimy sobie na sklepową sadybę. No i co? No i, i, i wykonujemy to zadanko. Może trzydziesty level ee, wykonamy sobie, znaczy dobijemy. Też by było bardzo fajnie, bo za to już bodajże się dwadzieścia chyba tysięcy expa dostaje, dlatego też bardzo dużo. I by było fajnie, jakbym trzydziesty level dobił byczku, to by było, słuchajcie, naprawdę ee, bardzo fajnie. A ja sobie tu już tutaj, ej, a naprawdę ta lotnia to jest mega. Lepsza o wiele niż ten latać cały Forti-, for, Fortilli. Naprawdę mega jest ta lotnia. E, na pewno będę nią grał trochę sobie. Zanim nie będę miał innych lotni, będę myślę, myślę, że będę sobie tą grał. Ona też fajnie tak pasuje do tej Jennifer Walters. Dobra. Nie dolecę oczywiście do sklepowej zadymy, bo jakbym miał in-, inaczej dolecieć. E, nie mogę. Ale już wiem, gdzie to jest, słuchajcie, tutaj mniej więcej. E, to będzie gdzieś tutaj, słuchajcie, w tym... Tutaj to będzie, słuchajcie, muszę się tutaj rozgląd-, rozgro-, ro-, rozglądnąć. To będzie przy domku, słuchajcie, to będzie przy jakimś, słuchajcie, domku. E, tylko nie za bardzo wiem jakim. Tutaj nie, tutaj nie, słuchajcie, tutaj nie, to musi być, o, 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 chyba to. Tak, słuchajcie, to. E, no i cóż, e, odwiedź kawiarnię, coś tam, jakieś tam dziwne rzeczy. E, zrobiłem zadanko, dlatego bardzo fajnie. Teraz wyjdę, opuść rozgrywkę, no i co? I zobaczymy, jak to jest zadanko wykonane. I jakie jest następne? Następne będzie chyba coś tam z Doomem. E, tak, tak podobno słyszałam, że coś tam z Doomem będzie. Mm, też bardzo fajnie. E, dobra. Karnet bojowy. E, Likwiduj pomagerów doktora Duma jako Jennifer Walter. Dobra, no. Likwidować ja to, słuchajcie, wiem, muszę zlikwidować po prostu tych całych botów. No też fajna sprawa, nie jakaś bardzo też trudna. Chyba, słuchajcie, dzisiaj Hulka będziemy mieli, tak słuchajcie, myślę. E, może też nowy, e, albo nie, nowy styl to na, na razie chyba nie. Ale no zobaczymy, naprawdę, zobaczymy. Bo She-Hulk jest naprawdę fajna. To jest, znaczy, to jest taki skin, to jest taka emotka skin. Takie, słuchajcie, coś fajne bardzo. Dobra. Wczytywanie i lecimy na domenę Duma. Ja myślę, że będzie spoko. Spoczko będzie. No i cóż, lecimy. No i też słuchajcie, fajnie by było, jakbyście tutaj zostawili subskrypcję. Tutaj też są fajne odcineczki, dlatego zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę. No i oczywiście też wpadajcie na Damson Games, już mówiłem, ale mówię jeszcze raz. Dobra. Jestem, słuchajcie, dobra. Te graffiti też mam e, She-Hulka. Fajna ona jest, nie? Słuchajcie, bardzo mi się podoba. Dobra. Domenę... A po co ja w sumie zaznaczę? Czekajcie. E, Domeny Duma nie chcę zaznaczać. Wiem, tutaj musimy lecieć. Domena Dumka. Dobra. <clears throat> e, muszę w ogóle sobie naprawdę, ja tą mapę próbuję, ja tą mapę chcę odkryć, ale ja nie mam zawsze jakoś czasu odkryć tej mapy, bo włączam sobie Fortnite'a, wiecie. Włączam, potem nagrywam odcinek, potem jakieś inne sprawy, no i tak wiecie. Jakoś to się zbiera, cicho telefon, bądź tam cicho, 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 cicho być tam. Dobra, no i cóż, yy, lecimy. Tam coś się zbiło? Słuchajcie, nie wiem, nie czaję, ale coś się chyba w domu tutaj zbiło. Eee, wolałbym nie wiedzieć co i dlaczego, ale no dobra, no, no takie życie, słuchajcie, takie życie. Tutaj właśnie widzę tych pomagerów i, i chciałbym tutaj jakąś broń. Naprawdę, chciałbym jakąś broń. O kurde. Tutaj jeszcze jakiś typ leci, serio. Dobra, to ja lecę, słuchajcie, na stację. Jak typ tutaj leci, to ja lecę, słuchajcie, na stację. A na stacji może coś tutaj będzie. No tym to ja nie wygram, słuchajcie. Trzy, słuchajcie, muszę boty zlikwidować. Czy ja tym zlikwiduję trzy boty? Słuchajcie. Nie mam pojęcia. Ale dobra, yy, jako She-Lord też, czyli nie mogę się, słuchajcie, przebierać, nie? Chyba tak, ale dobra, już nawet się przebierać nie będę. Okej. Czy to naprawdę jest typek? Czy ja myślałem, że... A nie, nie, dobra.
Dobra. Kurde! Szybko ładuj broń. Dobra. Dobra. Jeden powalony. Karabin szturmowy. Teraz gdzieś drugi powinien być tutaj. Po prostu szybko to robię, naprawdę. Tutaj ktoś w ogóle startuje helką. Dobra, już niech sobie leci już. Daruję mu te wszystkie złe czyny. O kurde. Ej! Słuchajcie. Czy mi się wydaje, czy będziemy... Kto mi tutaj... Co mi tutaj odbiło tak? <gasps> E, serio? S -s Serio? O kurde. To ja mam, słuchajcie, teraz lipę. <gasps> Dobra, nie, proszę nie zabijaj mnie. Nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Szybko, szybko. Se serio? Napra naprawdę, nie no. Słuchajcie, jeszcze jeden, jeszcze lecimy jeszcze raz na domenę Duma i jeszcze jeden i będziemy mieli to zadanko wykonane. Ale no naprawdę, serio. Kolejny raz tego, nie no, naprawdę. Mogłem już tym kilofem dobić ich i by było po sprawie. A tutaj takie rzeczy się dzieją. Ale dobra, no szuka następnego meczu mi. Oby wybrał dobry jakiś meczek. <laughs> Dobra. Naprawdę, ja bym chciał She-Hulka zdobyć, bo She-Hulk jest oczywiście super damski. <laughs> Dobra. Dawajcie mi wczytywanie. No i cóż, jest wczytywanie, spokojnie, jest wczytywanie, dobra. Ale naprawdę, She-Hulka akurat, czekajcie, czemu ja mam tak w ogóle, ja mam w ogóle tak ciemno tutaj. Nagrywam to, słuchajcie, o, o, o dziewiętnastej pięćdziesiąt cztery, dlatego na pewno już się spóźnię, to już jest pewne, że się spóźnię. E, z tym, e, z, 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 słuchajcie, stawieniem odcinka. Dobra. Słuchajcie. Spóźnię się oczywiście, ale dobra. Raz się żyje, z której strony ten busik wyle... Aha, z tej strony, czyli będę musiał tutaj, słuchajcie, lecieć, ale no dobra, no. <clears throat> Polecimy sobie tutaj. Co mi tutaj tak spada? No nie, no masakra, słuchajcie. Tutaj jakiś organ. A, szkoda gadać po prostu. Ale naprawdę jeszcze jeden i mamy kolejne zadanko. I jeszcze jeden, jeszcze jedne i mamy She-Hulka. Ej, ale nie były jakieś trudne te zadanka, naprawdę. Nie są jakieś bardzo trudne. Podejrzewam, że na Ironmana, że na tą emotkę Ironmana, żeby z Ironmana zdobyć ten strój cały, to może być trochę dużo tych zadań i trochę trudne. Ja tak sobie podejrzewam, naprawdę, bo no bo co to by było jakieś łatwe zadania, jakie one by były? Łatwe zadania to To nie wiadomo, gdzie mogą się tego przytrafić. Ale dobra, słuchajcie. Yy, ciekawe, yy, napiszcie, czy chcecie takie coś, że wszystkich moich widzów zapraszam na, tylko na domenę Duma albo na jakąś inną, na przykład Siorbane Szurawy albo Farma... F- Nie no, Farma Furii to nie, bo na Farmie Furii w ogóle lutu nie ma. Takiego dobrego, słuchajcie, naprawdę. Farma Furii jest tam do bani. Dobra, nawet taki już naprawdę, już nawet... A, dobra, to wywalę. Słuchajcie, się tutaj wkopiemy. Okej. Tutaj mamy jakąś skrzyneczkę jedną, okej. Karabin dwa szturmowy nie chcę. Ja już chcę po prostu jednego bota. Bota zabić. Czy tam pomocników. Po prostu chcę go zabić i, i mieć już z tym zadankiem świętym. Dobra. Okej. Okej, no. Dobra już, no. Wykonane zadanko. Jeszcze tutaj. A dobra już. Oby rozrywkę. Okej, aha. E, wyjdź. Dobra. I jeszcze ostatnie zadanko. Czekajcie, ja coś tutaj tylko sprawdzę. A jeszcze, słuchajcie, ostatnie zadaneczko. Też na, na pewno będzie fajne. E, czekajcie, bo tutaj coś mi się w ogóle włączyło. Dobra. I teraz tak, kolejne zadanko będzie mm, karnet bojowy. Nie tutaj, nie tutaj. Mapa wyzwań. E, wykonaj emotkę po rozbiciu wazonów jako Jennifer Walters. Czyli tak, potne piaski. Mogę na potne, to będę musiał, słuchajcie, tutaj se, e, zobaczyć. Dlatego ja chcę tutaj szybciutko. E, czekajcie chwileczkę. O kurde, no ten telefon. Poczekajcie, poczekajcie. Bo naprawdę to, to, to może być, słuchajcie, tutaj trudne, trudne, jeśli chodzi o ogarnięcie tego telefonu. Ale dobra, to już tak, wiecie, tak mniej więcej wiem, o co może chodzić, bo tak samo było z tego, z Iron Manem. Też było <clears throat> bardzo fajne. E, dlatego tak, my lecimy, wciskamy, słuchajcie, graj, graj. Ostatnia, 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 ostatnia emotka. Ostatnia, słuchajcie, emotka i będzie już, słuchajcie, kozak. Naprawdę, już tą ostatnią emotkę muszę zrobić i, i naprawdę, no. Muszę polecić, słuchajcie, na paskudną przystań y, do tego. Hmm, czyli już, słuchajcie, wiem. Tutaj sobie szybciutko zobaczyłem też. Y, no i słuchajcie, już wiem, już wszystko załatwione i mamy, słuchajcie, She-Hulka. Bardzo fajnie, słuchajcie. Dobra, do tego hangaru, okej. Okay. Słuchajcie, mamy She-Hulka nowego jakby skina. Bardzo fajnego skina. Eee, tylko bardzo fajnie. Teraz on na pewno, na pewno, słuchajcie, będzie grany. Słuchajcie. No i gdzie mamy naprawdę dużo sukcesów, bo i zrobiłem y, She-Hulka I słuchajcie, zrobiłem dzisiaj winka. Zrobiłem trzy Hulka. Yy, zrobię winka, dlatego bardzo fajnie. Dobra, na paskudną przystań lecimy, bo musimy na paskudną przystań lecieć. Yy, dobra, ale naprawdę bardzo fajnie takie coś. Yy, musimy po prostu do, do, do tego hangaru wlecieć, dlatego no, słuchajcie, no. Bardzo dobrze. Ym, dobra. Szybko do tego hangaru. Szybko tutaj wyskakuję. I w ko- Cicho telefon. Cicho. Dobra. Wykonywam i kończę. I kończę. I już słuchajcie, kończę. Tego no, sk- skończę, bo już naprawdę nie ma co. Yy, dobra. Hangar. Dobra. Ale naprawdę ta lotnia jest taka kozacka, no słuchajcie, no. No nie ma chyba, no normalnie to jest taka fajna załójka. Nigdy bym się nie cieszył za lotnię załójka. No, nigdy, nigdy po prostu bym się nie cieszył. Lotnie po prostu tak, o, po prostu załójka. Słuchajcie, no przecież to jest <clears throat> tego, bo inne lotnie były słabe załójka, a te są wyjątkowo dobre. Dobra, ja mam tutaj po prostu i czy ja naprawdę będę miał to? Halo? Ej? Muszę wazon rozbić? <gasps> Mam to! Mam to, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, dlatego słuchajcie. Kończymy ten odcineczek, jak widzicie, jestem She-Hulkiem, dlatego na razie, cześć i na razie, pa pa, eluwa.